Siema, siema, ja jestem Trisza, to jest wyzwanie dzień dwudziesty trzeci. Aaaa! Jaram się, kumajcie, to jest już tak naprawdę połówkowy film. Także razem ze mną dotrwaliście do połowy mojego wyzwania. I jako że to jest połowa, to jest chyba dobry moment, żeby w tym miejscu podziękować Wam za to, że byliście ze mną przez aktualnie te dwanaście dni, przez te dwadzieścia trzy dwadzieścia cztery dni, bo dzisiaj jest dzień dwudziesty trzeci, jutro dwudziesty czwarty, więc no to już jest praktycznie połowa. I poprosić Was również o to, żebyście mogli mnie dalej zmotywować do pracy i żebyście koniecznie zostawili lajka do tego filmu i do wszystkich innych, które Wam się podobały. Koniecznie zostawili subskrypcję, włączyli dzwonek powiadomień i napisali mi coś miłego w komentarzu, ponieważ to jest chyba najbardziej motywujące. Subskrypcje i komentarze to jest chyba najbardziej motywująca rzecz tutaj w YouTubie, która wpływa całkowicie na to, jak ja podchodzę do tych filmów, jak ja podchodzę do tych treści, jak ja je wykonuję i jakie potem efekty wychodzą spod mojej ręki, kiedy już wszystko jest w montażu. A statystyki jasno mówią, że osiemdziesiąt procent osób, które ogląda moje filmy, mnie nie subskrybuje. Także bardzo, bardzo chciałabym Was o to poprosić, żebyście faktycznie weszli tutaj niżej w tę sekcję i włączyli ten magiczny przycisk, na którym jest napisane subskrybuj, bo to będzie naprawdę niesamowita rzecz. I w tym miejscu jeszcze bardzo chciałabym podziękować wszystkim osobom, które faktycznie mój kanał zasubskrybowały, a na dany moment, kiedy nagrywam ten materiał, jest Was dwieście sześćdziesiąt osób. Jest to dla mnie duża radość, jednak mam nadzieję, że dzięki Waszej pomocy będę mogła rosnąć dalej i te liczby będą się ciągle powiększać. A ja w tym momencie jestem świeżutka i wykąpana i dosyć późno zaczęłam ten film, dlatego że jest trzynasta dziesięć, a ja dopiero nagrywam pierwsze sceny, ale jakoś rano chillowałam. Totalnie. A teraz się ogarniam, z tego względu, że jedziemy na roczek córki naszej, naszych znajomych i trzeba jakoś wyglądać do ludzi, nie? Także ja się ogarniam i wrócę do Was już w pełnej okrasie. Typiara w typie outdoor. <laughs> Właśnie się ogarnęłam yy, i jedziemy z moim pięknym starym. Spójrzcie, jak mój mąż pięknie wygląda. Pokaż się, zaprezentuj stylówkę, jak prawdziwa rasowa modelka. Czekaj, jeszcze raz.
Telemarkiem.
<laughs> Także taką mamy sytuację. Ja dzisiaj będę świętować urodziny, pierwsze urodziny córki naszych znajomych, ale będę też świętować swoją połowę i z tej okazji biorę tam wino i może się napiję trzy łyki, bo więcej nie mogę, bo jestem na antybiotyku. <laughs> Ale zawsze to są przynajmniej trzy łyki, prawda? Potwierdzasz?
Tak.
To jest.
Trzy ruchy.
Wór suchy.
Siema maleńki.
Siema, wino do
Podwieziesz mnie na imprezę?
Сколько? Po dwieście?
<laughs> Po dwieście. Dzisiaj będę bawić się tym. To jest akurat na poziomie mojego umysłu. Idealna zabawa dla mnie. Układanie klocków do kształtów. Idź to bez dźwięku, bo tam leci muzyka.
No ale to chyba jest bez praw taka dziecięca. Nie? Musisz wymyślić temat przewodni na wywiady.
Temat przewodni na wywiady.
Ile zostało w was dziecku? Burger.
Burgier.
To na raz.
A jak ja mam, jak ja mam to w ogóle ugryźć?
Cały. Na raz cały.
Au.
<laughs> Czuję się jak na weselu.
Trochę tak. Dobry torcik, taki niesłodki. Dosłownie dopiero co weszliśmy do domu. Włączonym. A u nas co już? Mecz. Co masz na swoje usprawiedliwienie?
Nie To, że nie oglądałem praktycznie od piątku żadnego. W sobotę byłem tylko u Miśka na meczu Polski.
I oglądałeś dwa mecze w ten dzień.
No. Dzisiaj żadnego jeszcze. Ale taka Hiszpania z Niemcarnią, jak sąsiad odpada, to...
My darling, I have a problem. Widzicie to, że zaczęłam w tym momencie zmywać... Normalnie bym się tak nie pokazała totalnie, ale widzicie to, że zaczęłam w tym momencie zmywać makijaż z mojej twarzy za pomocą olejku do zmywania makijażu. I spójrzcie na to. Usta mam już posmarowane, ale patrzcie na to. To nie chce zejść.
To jest wino, które ci się wpiło w ten.
Nie! To jest pomadka. Bo ona normalnie powinna być tutaj cała rozmyta.
Aha. To masz permanentnie pomalowane usta, ciesz się.
O! Coś leci powoli, ale... <laughs> No niewiele, widzisz to?
Masz permanentnie pomalowane usta. Nie, nie muszą za to płacić.
No. Jakby ktoś pytał. <laughs> Tylko akurat mam inny odcień. Ale wszystkie się tak trzymają. No super, super. I dla porównania pokażę wam, że z oczu wodoodporna kreska zejdzie bez problemu. Tadam! Poszło.
A tu usta dalej. Nic. Wyzwanie dzień dwudziesty czwarty. <laughs> Pragnę wam przypomnieć, że to nadal jest odcinek celebrujący połowę wyzwania, także ciągle jesteśmy w szampańskich nastrojach, bawimy się, imprezujemy. Nie no, żartuję. Chciałabym jeszcze w tym momencie powiedzieć wam, że będąc w iście celebrującym nastroju, zrobiłam sobie przepyszne śniadanie, jakim są grzaneczki z, z guacamole. I lecimy z tym poniedziałkiem. Cieszysz się? Uuu, mamy połowę ciągle wyzwania. To jest y, imprezowy y, odcinek.
Imprezowy automat.
Tak.
Jak śpiewał T D.
Ty jesteś dzisiaj taki zmięty.
Jaki zmięty? Niewyraźny, rutinoscorbin muszę wziąć.
Jesteś przeziębiona?
<laughs> Nie, żartuję.
O, dobra. Smacznego. Siema, mordo.
Hej.
Ja jadę na siłownię, a ty nie jedziesz ze mną na siłownię.
Nie, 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 nie. Nie tym razem.
Leniwa była. Nie tym razem, a kiedy ze mną chodzisz?
Kiedyś chodziłam, ale robię treningi w domu. To nie znaczy, że jestem leniwa.
Ale nie chodzisz ze mną na siłownię. Taka wdzięczność w rodzinie. Zaczynamy karuzelę. Dobra, jakoś trzeba wjechać. Czekaj, o weźmie pan. Nie, pana nie nagrywaj. Jest! Pan był uprzejmy i przesunął mój pachołek.
Brawo.
Ten, który myślałam, że nie będzie trzeba przesuwać. Ale to się nazywa mistrz kierowniczy, kierownicy i piękne oczka, no. Słuchajcie, co ja wam mogę więcej powiedzieć. <laughs> I co?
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 Fajno. Właśnie chyba M K.
Fajnie wyglądasz.
Patrz, picka opina.
No. To co, kupujesz sobie na prezent na Mikołaja?
Nie, fajna. Sobie kalendarze kupiłem.
Tak.
A co myślisz?
No mi się podoba.
Fajna właśnie, mi się też czerwona podoba. Kurde, zobaczyłem u paru osób, mi się spodoba. Jak na początku mi się nie podobało z tego, co zaprezentowali. Bardziej mi się podobała ta biała.
Ale to jest lepsze.
Szczęście.
<laughs> Wiesz, to jest prezent ode mnie dla ciebie na Mikołaja.
Aha, dobrze, ale ty jesteś kochana.
Zapłacisz moją kartą.
A za całą resztę zapłacę kartą Visa.
A ja chyba mam wizę czy Mastercard?
Visa, Visa, Visa. Visa.
No, no to właśnie, zapłacisz. Tylko nie zobaczysz mnie, jak wychodziłam ze Złotych Tarasów.
Ale nie, chodziło mi o ten.
Co?
O włosy.
O co ci chodziło?
Yy, o reklamę Visa, że za, wszystko, za całą resztę zapłacisz kartą Master, Mastercard, nie Visa.
To nie mam.
Że tam tyle i tyle, dwa tam coś tam, pięć złotych, coś tam gdzieś.
To nie mam.
I coś tam bezcenne i, i coś tam.
Niestety. Ja wiem, te chwile są bezcenne. Dobra, kogucik, przebieraj się i jedziemy. I, wil, i wilk syty i owca cała. I ty dostałeś prezent na Mikołaja.
Tak. Wilk syty, owca cała i brzuszek pełny.
I brzuszek pełny. I ja sobie kupiłam buty na promce. Ogarnijcie, że była dzisiaj promka w Intersporcie i na drugi produkt było minus sześćdziesiąt procent. Czekaj, bo tu mi skacze jak głupie.
A zapnij.
I na drugi produkt było minus sześćdziesiąt procent. I skorzystałam z tego. Cholera.
Cholera.
I yy, buty, które kupiłam, wyszły mi sto pięćdziesiąt dwa złote. Także no, ponad...
Wziu.
Kurwa, <laughs> nie da się. Moi drodzy mili, moi drodzy kochani, chciałabym was poinformować, dlaczego w tak beznadziejny sposób urwałam vloga, którego właśnie oglądacie. Z tego względu, że w momencie, kiedy przestałam nagrywać, dosłownie trzy minuty później dostałam takiego ataku migreny, że podróż w ogóle tym samochodem do domu była chyba najgorszą rzeczą, której doświadczyłam przez ostatni czas. To było straszne. Oczywiście wiem, co jest powodem tej migreny i powodem tego, że bardzo źle się czuję. I tego wszystkiego powodem jest to, że przyjmuję antybiotyk dosyć silny i niestety nie działa na mnie <laughs> idealnie. A w dniu dzisiejszym już w ogóle chyba dostałam praktycznie wszystkich możliwych skutków ubocznych, które mam w antybiotyku. Ale na szczęście dzisiaj, i dobrze, że <laughs> dzisiaj, bo dzisiaj jest ostatni dzień, kiedy przyjmowałam ten antybiotyk i dzisiaj jeszcze się zregeneruję i jutro wstanę z nową siłą, żeby działać dalej. Dlatego tak naprawdę ten kolejny dzień, dwudziesty piąty już, zaliczmy do tego vloga, z tego względu, że ja dzisiaj nawet nie byłam w stanie nic nagrywać. No niestety przyznam bez bicia. Padłam na zdrowiu totalnie, padłam na skutki uboczne leku, który przyjmowałam, a niestety byłam zmuszona go przyjmować. No i co ja mogę wam jeszcze dzisiaj powiedzieć? Czuję się naprawdę tragicznie. Zrobiłam dzisiaj tylko tyle, że zmontowałam ten film. Straszliwie boli mnie brzuch, mało co jem, bo to jedzenie za bardzo jakby też nie chce się trzymać, że tak powiem, niestety. W dniu dzisiejszym i męczę się. Za chwilę pakuję się do łóżka i nie wychodzę z niego aż do jutra. Czekam, aż mój mąż wróci do domu i pomoże mi jakoś funkcjonować, bo jest bardzo, bardzo nieprzyjemnie. Ale mimo wszystko, w tej całej beznadziei, która mnie teraz otacza, w tej całej beznadziei, w której, którą czuję, jestem też bardzo szczęśliwa i czuję wielką dumę i radość z tego powodu, bo na początku tego wyzwania obiecałam wam, że będę pokazywać te dobre chwile, jak i te beznadziejne, kiedy czuję się naprawdę totalnie jak gówno. I aktualnie są właśnie takie moje najgorsze chwile. Nie chcę mówić, że to są najgorsze chwile w moim życiu albo że gorzej już być nie może, z tego względu, że <laughs> znacie przysłowie, opowiedz Bogu o swoich planach, a usłyszysz, jak potrafi się głośno śmiać. Także nie, to nie są najgorsze chwile i wiem, że jeszcze gorzej może być, ale aktualnie jest mi bardzo nieprzyjemnie. Dlatego w tym miejscu bardzo chciałabym was poprosić o to, żebyście zostawili mi, wiecie, Tam poniżej trochę miłości i trochę wsparcia, żeby mnie trochę utulić i tak wirtualnie wesprzeć. A w dniu dzisiejszym, w momencie kiedy nagrywam ten film, w tej chwili, nie wiem jeszcze do końca, jak będą wyglądać kolejne filmy, czy po prostu jutrzejszy dzień nagram jeden i wrzucę go na kanał, żeby ciągle trzymać się parzystej liczby, czy po prostu polecę z dwoma kolejnymi dniami, bo w sumie to by było też dla mnie dobre, gdybym zrobiła dwa kolejne dni, a tutaj trzy, z tego względu, że kończymy na dniu czterdziestym dziewiątym, więc to jest dzień nieparzysty, więc któryś dzień i tak musiałby być jakoś ucięty i byłby tylko i wyłącznie jeden. I nie wiem, czy lepiej to zrobić w tym momencie, czy dać sobie na to jakby pole i predyspozycje w późniejszych filmach w grudniu, kiedy, ten, te, kiedy tego mojego czasu będzie trochę mniej. No nie wiem, nie wiem jeszcze, jak to będzie. Dajcie mi w ogóle znać w komentarzu, jak myślicie, w jaki sposób byłoby najlepiej, ponieważ wa- waszymi opiniami również będę się bardzo mocno sugerować i jest to dla mnie ultra ważne. A w tym momencie z całego serca chciałabym Wam podziękować za to, że dotrwaliście do tego momentu w filmie. Przesyłam Wam masę, multum, no po prostu tony miłości w Waszą stronę, ponieważ jesteście naprawdę cudownymi ludźmi i zasługujecie na miłość. A w tym momencie się z Wami żegnam i widzimy się za dzień albo dwa. <laughs>